Siemano, siemano, witam. Kolejny dzień na Tibii, kolejne przygody. I tak dzisiaj w planach mam wykonać The Ape City Quest. A więc właśnie już jestem na małpkach na Banucie i tutaj będę zaczynał tą przygodę. No zobaczymy, czy się uda. Początek może być tych misji dość nudny, bo jest dużo biegania. W sumie nie ma jakichś bardzo mocnych potworków. Dopiero tak naprawdę końcówka questa to będzie wyzwanie, ostatnie misje. A więc no zobaczymy, jak pójdzie. W sumie rzeczy potrzebnych do questa to już mam mniej więcej zabrane, bo jest to łom i Hydra Egg. No Hydra Egg zdobyłem we wcześniejszej erze z questa, więc nie robiłem z tego jakiegoś wyzwania kolejnego. No i też może się przydać Dwarven Ring, bo tam w niektórych miejscach może być uciążliwe upicie. Ale dobra, lecimy z questem. Na początku tutaj trzeba przyjąć właśnie misję. O, źle napisałem. Myślę, czego nie reaguję. Mission. Yes. Yes. No i w tej pierwszej misji, w tym pierwszym zadaniu muszę się udać na dworki. Te takie małe <laughs> dworki, małe potworki, które przechowują ten właśnie składnik, który jest nam potrzebny do stworzenia leku, który jest potrzebny dla małpek. A więc lecę już na miejsce, za chwilę się widzimy na dworkach. Dobra, jestem już na miejscu. Tutaj można spotkać takie dziury, w które można wpaść. Takie zasadzki, tutaj są pułapki. No i znajduje się na tak, no południe praktycznie od miasta. Południowy wschód. No i oczywiście, jeśli chodzi o spoiler questa w opisie filmu, oczywiście pomagam sobie spoilerem. Więc jakby ktoś był zainteresowany questem, misją, chociaż większość osób już ma to zrobione, jak ktoś gra na Real Tibia od dłuższego czasu, a jak ktoś nie ma i jest zainteresowany, to tak jak właśnie wspominałem, opis filmu możemy znaleźć spoiler do Tibiopedii. I zaraz zobaczę, czy to jestem już, ale chyba akurat właśnie trafiłem w te, tak, akurat trafiłem w te pułapki, w te dziury, gdzie było dość blisko, żeby zdobyć ten składnik, ten przedmiot. Dobra, jestem z powrotem. Tutaj rozmawiam, mission jest. No i ten przedmiot oddany. I zabieram kolejną misję. Mission. A więc tak, kolejna druga misja. Lecimy do miasta. No tutaj jest wszystko związane jakby z tworzeniem, robieniem lekarstwa w pomocy małpkom. Dobra, jesteśmy w mieście, już się zbliżam <clears throat> do kapłana. No i go zapytam o to syrop. Poszukujemy syropu, no i okazuje się, że tutaj nie ma. Musimy się jeszcze tutaj udać do druida.
Zapytamy Ustana o to samo. No i się okazuje, że możemy zdobyć to Karlin. No i jesteśmy w Karlin. Tutaj chyba jakaś miejscówka tak samo właśnie związana z druidami. Nie wiem, druidka może to jest. A więc pytam ją o ten syrop i kupuję za 50 GP. Dobra, jestem z powrotem, a więc piszę mission. <clears throat> Jest, oddaję syrop, który się udało załatwić w Karlin. I teraz biorę się za trzecią misję kolejną. Mission. Yes. Yes. No i tym razem widzę w tej misji jest wyprawa na lizardy, które się tutaj znajdują <clears throat> właśnie w okolicach Port Hope. A więc widzimy się na miejscu. Znowu troszeczkę biegania tutaj przez dżunglę. Dobra, jestem na lizardach. Tutaj co nieco wybijam, bo to już mnie zaczynają ostro atakować. I właśnie tutaj w tej skrzyneczce za drzwiami mamy dokument potrzebny w tej misji trzeciej. No i można powoli wracać. No jedyny plus tego takiego latania, że po drodze czasami można zgarnąć, wydropić jakiś przedmiot do addonów. Addonowy to jakiś właśnie honeycomb, to jakiś batwing. Dobra, jesteśmy z powrotem. Hi, mission. Jest. No i oddany ten dokument. No i znowu rozmawiamy, pytamy o misję. Jest. Przyjmuję. No i tym razem, z tego co widzę, za zadanie mamy udać się do Ankrahmun. No i wejść tam do jednego z tombów. Dobra, jestem praktycznie na miejscu, jeśli chodzi o wejście do tomba. Teraz muszę w dobrym miejscu rozkopać. Ale tu powinna być ta kratka. Tak, zgadza się. Jeszcze niżej. I dobra. Mieliśmy właśnie stanąć na tej kratce w tym miejscu, aby się wyświetliły te napisy na pomarańczowo. No i teraz jak zwykle powrót do zleceniodawcy. Dobra, jesteśmy z powrotem na Banucie. Rozmawiam o misji. Jest. I okej. Teraz kolejna misja, piąta. Hi. Mission. Yes.
No i właśnie w tej misji musimy mu dostarczyć, przynieść jajo hydry, Hydra Egg. No ja wykonywałem na Hydra Egg quest, on gdzieś tam we wcześniejszych odcinkach w pobocznych jest. A więc ja już od razu z nim rozmawiam. Mission jest, oddaję jajeczko. Znowu z nim rozmawiam, znowu o misję <laughs> pytam. Jest, przyjmuję misję. No i tym razem musimy wybrać się na fibulę. A więc zabieram kluczyk z depo, bo na fibuli już parę razy byłem, więc kluczyk będzie mi potrzebny. No i za chwilę widzimy się gdzieś tam właśnie na fibuli przy studni. Dobra, jestem na fibuli, wskakuję do studni słynnej. No i lecę w te podziemia. Chociaż to nie jest aż tak daleko, ale lecimy. Kluczyk przygotowany, zobaczymy. Drzwi pewnie zamknięte, tak jest. Dobra, więc w dół. W dół i lewo. No i tutaj właśnie zza drzwi, cyk, zdobywam grzybka, który jest nam potrzebny. O, tutaj widzę nawet miejscówka z beholcami. No muszę się przyznać, że tutaj na tej fibuli nie ogarniałem tych wszystkich miejsc. Jedynie co tutaj ostatnio byłem no ostatnio już jakiś czas temu, na tych minotaurach i na dragonach, co właśnie są tam questy. Ale tutaj za bardzo po tych jakichś innych miejscówkach się nie kręciłem. Za bardzo tego nie eksplorowałem. A tutaj widzę no nawet ciekawe miejsce. Takie ruiny z beholcami. No troszeczkę zbaczam z tematu, bo tutaj Ape City Quest, a ja się jakimiś ruinami fascynuję, ale dobra, <laughs> wychodzę stąd. Dobra, jesteśmy na Banucie z powrotem. A więc rozmowa, mission jest, oddajemy grzybka, którego zdobyliśmy na Fibuli. No i teraz kolejna misja, siódma mission jest. No i tutaj będzie misja na miejscu, tylko musimy wejść na niższe poziomy. A i tutaj zniszczyć jakieś beczki z trunkiem, bo małpeczki sobie za mocno pociągają, popijają. A więc dobra, prohibicja, <laughs> lecimy rozwalić beczki z trunkiem. No coś mi ścięło już. Co jest grane? Dobra, podobno wystarczą 3 zniszczone. A więc raz, dwa, I 3, ciach. No i wracam zareportować. Dobra, i raporcik z rozwalonych beczek, mission. Teraz znowu misję biorę, 8. Jest. No i tutaj już troszkę trudniejsza misja, ale da nam ona dostęp na Forbidden Landsy, a więc tutaj tą część na wschód właśnie na wschód od Banuty. No i musimy tam znaleźć pewien przedmiot, no i dostarczyć go Hierklesowi. A więc biegniemy tam. Zobaczymy, czy pójdzie gładko. No tam też zależy, czy potworki jakieś będą podlurowane, bo tam można spotkać jakiegoś behemota. Dobra, już prawie jestem na miejscu, coraz bliżej tego przewoźnika. Tak jest, tutaj się znajduje. Transport jest. Okej, jesteśmy na tej miejscówce, na tych zapomnianych terenach. No i z tego co widzę, tutaj przy wejściu nie ma zlurowanego behemota, więc mamy trochę łatwiej, ale będzie wkurzający Earth Elemental. Dobra, trzeba broń tutaj lepszą zarzucić. No będę musiał je wybić, bo jak ich tak sobie dużo naluruję w tym kierunku, w którym muszę tam pójść odnaleźć ten przedmiot. To w sumie to jest chyba taki trop po jakimś gigancie. No dobra, pozbyliśmy się tych Earth. <laughs> Tak, pozbyliśmy się Earth Elementali. Na długo. No dobry moment sobie wybrałem, żeby to powiedzieć. No ale dobra, zobaczymy, czy będzie ich jeszcze więcej. Lecimy z nimi w tym kierunku, tutaj na górę. O kurde, jeszcze Behemoth. Ajajaj. Dobra, trzeba to wybić, nie ma co lurować na siebie jeszcze więcej. O! Ten Behemoth pokonany, no i udało się wydropić Giant Sword, więc fajnie. Co prawda szkoda, że nie Steel Bootsy, ale też nie ma co zbyt wiele wymagać po zabiciu jednego Behemota. No ale i tak fajnie, jeden Behemoth zabity i wydropiony Giant Sword. No i już zaraz praktycznie będziemy tutaj na miejscu, gdzieś tutaj to musi być. No troszeczkę <clears throat> miejscówka uciążliwa, bo tutaj potworki, które paralują.
No i gdzieś tutaj właśnie w tej części tutaj to powinno być. Okej, jest. Udało się, mamy tutaj ten przedmiot, ten ślad. To jest jakiś włos. Włos jakiegoś giganta. No ale dobra, mamy przedmiot. W takim razie ja już tutaj wracam z powrotem tą samą trasą. Dobra, jestem z powrotem, a więc oddajemy przedmiot, włos, mission. Jest. I przyjmuję kolejną misję, dziewiątą. Jest. Z tego co widzę, jest to już ostatnia misja, więc no już taka trudniejsza. Dostaliśmy młotek, który będzie nam potrzebny. Dobra, jestem z powrotem, potiony uzupełnione, a więc lecimy z ostatnią misją. <laughs> Zobaczymy, jak pójdzie, no to będzie ryzyko. No troszeczkę poziom trudniejszy niż byłoby to na oryginalnej wersji, bo na Banucie właśnie teraz już meduzy występują. Kiedyś jeszcze meduz nie było, meduzy w trochę nowszych wersjach wyszły, w trochę późniejszych. No ale dobra, lecimy w takich warunkach, jakie są. No ja też niektóre rzeczy mam łatwiejsze przez to, że jest Real Tibia. Wskakuję tutaj w teleport. Więc można powiedzieć, że jest <laughs> wyrównanie szans. No i tak, tutaj pierwsza czynność, jaką muszę wykonać, to zniszczyć te amfory. Jakoś tak to się <clears throat> nazywa. Chociaż nie wiem do końca, co to oznacza i czym to jest, ale właśnie takie, no coś takiego. A to chyba obojętnie każda broń może to zniszczyć. Dobra, i ostatnia, cyk, zniszczona. No i biegnę teraz do teleportu, do TPK. Dobra. Można powiedzieć, że tą łatwiejszą część mamy za sobą. Teraz będzie bieganie wśród tutaj tych mocniejszych potworków. Sobie tutaj dla spokoju na starcie wybiję tego serpenta. Ale widzę, ktoś tutaj siedzi, to może będzie co nieco wybite, będę miał łatwiej. Jeszcze by serpent jakieś RH dał, to byłoby fajnie. Okej, pokonany. Tam widzę jakiś list, <laughs> więc bardzo prawdopodobne, że ktoś tutaj hanci, ale my tutaj tylko z questem, więc na chwilkę. No i sobie patrzę, jak to leci ta mapka, żebym się tutaj nie pomylił. Dobra, i lecimy do pierwszej dźwigni.
Muszę właśnie tutaj dźwignię poprzeciągać, żeby się później dostać do tego pomieszczenia, w którym będę mógł zniszczyć ten cały posąg. Ale widzę tak, powybijane jest trochę, więc powinno być łatwiej. Dobra, cyk, dźwignia. Cyk, kolejna, ale nie wiem, czy ona ma być w tą stronę. Kurde, bo się zagapiłem. Ale dobra, lecimy, przyciągnąłem ją, ale kurczę, mi się wydaje, że ona chyba powinna być... Gdzie jest ta dźwignia tutaj? <clears throat> Że ona powinna chyba być w inną stronę przeciągnięta, ale dobra, zobaczymy, lecę. Lecę do kolejnych. Dobra, i zobaczymy, czy to będzie poprawnie. Lecimy tam, gdzie powinniśmy wejść. No coś mi nie pasowała ta druga dźwignia, czego ona była w takim kierunku przesunięta. Ale najpierw przetrwać, bo jak tutaj dostanę 2-3 mocniejsze wave'y, to może być pozamiatane po mnie. Dobra, jest. A więc wszystko ok, bo weszliśmy tutaj. No. I użyliśmy młotka właśnie na tym posągu. Został zniszczony, rozwalony. Tutaj słynna bramka, 999 level. No i tutaj też miejscówka, jak się nie mylę, z przedmiotem do Night Addonu. Kiedyś może jeszcze się tutaj ją odwiedzi, jak będzie taka potrzeba. No ale na ten moment to, co mieliśmy zrobić, zrobione, posąg zniszczony, a więc mogę wrócić do Higher Classa, mu o tym zareportować. No i jeszcze tutaj kawałeczek przetrwać, żeby mnie nie załatwiły te potworki. O nie, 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 proszę mnie tutaj tak nie okładać mocno. No ale chyba pierwszy raz to robię na takim levelu. Zawsze, zawsze raczej to robiłem na wyższych levelach. Tak przynajmniej mi się wydaje.
Dobra, jestem. Mission. No jest Aczek. A jeszcze zapytam o outfit. Jest. Dobra, i wskoczył, a więc to, co chciałem też mieć odhaczone, jeśli chodzi o tą wersję 7.8, no to właśnie wyszły nowe outfity. A więc szaman jest, podstawka, pirat jest, podstawka. Właśnie chciałem też te porobić, bo wiadomo, te są takie podstawowe, które od razu wyszły z tą wersją, ich nie trzeba było w żaden sposób odblokowywać, jedynie można do nich sobie porobić addony, ale właśnie są takie outfity, które trzeba no, za pomocą jakiejś misji odblokować. No i jeszcze chciałbym też zrobić, jeśli chodzi o tą wersję, podstawkę Assassina, no i chyba Begara, ale właśnie zobaczymy, co za przedmioty będą potrzebne tam do zgromadzenia, ale to jeszcze w przyszłości, a więc dziękuję bardzo za uwagę. Koniec tego odcinka, udało się wykonać Ape City Questa i do zobaczenia w kolejnych przygodach. Na razie.